Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie antyperspirant w aerozolu. Jest to antyperspirant Dove Men Care Clean Comfort. To jest taki antyperspirant, z którego mam przyjemność korzystać już dobre kilka tygodni. No i powiem szczerze, jestem mega zadowolony z korzystania z właśnie tego produktu. Na ile oceniłbym właśnie ten produkt? Myślę, że tutaj wystawiłbym notę 9,5 na 10. Generalnie to, co jest fajne, jeżeli chodzi właśnie o ten antyperspirant, no to przede wszystkim jest to długotrwała ochrona, która sięga nawet do 48 godzin. Kolejny argument przemawiający właśnie za tym produktem, to myślę, że jest to stosunkowo niewielka cena tego produktu. Myślę, że generalnie jest ona dość atrakcyjna. Produkt w sklepach zakupicie za około kilkanaście złotych. Ja go chyba kupowałem za około 14-15 złotych, mniej więcej tyle zapłaciłem właśnie za taki produkt. Tutaj przypominam, że jest to aż 150 ml w takim opakowaniu, w takiej butelce, a zatem generalnie dość sporo tego antyperspirantu znajduje się właśnie w tym produkcie, w tym opakowaniu. Jeżeli chodzi o zapach tego antyperspirantu, generalnie też jest taka kwestia, że pamiętajcie, że jeżeli stosujecie ten produkt, no to tutaj trzeba pamiętać o tym, żeby stosować go wyłącznie pod pachami, no i rozpylać gdzieś tam w odległości, jak dobrze pamiętam, chyba 15 centymetrów, a zatem trzeba o tym przede wszystkim pamiętać. Pamiętajcie też, żeby go po prostu gdzieś tam nie wdychać, unikać wdychania, bo po prostu jest to produkt, który stosujemy wyłącznie pod pachy. Generalnie zapach tego produktu bardzo przyjemny, bardzo odświeżający. Tutaj oczywiście stosuje się ten produkt naciskając tutaj na odpowiednią taką pompkę, tak, no i wtedy ten aerozol się gdzieś tam rozpyla, tak. No i myślę, że to by były takie główne atuty tego produktu, a zatem podsumowując, atrakcyjna cena, bardzo przyjemny zapach, do tego sporo, rzeczywiście sporo tego antyperspirantu znajduje się w opakowaniu. No i generalnie powiem szczerze, mnie osobiście on odpowiada też z tego względu, że ja mam w miarę wrażliwą skórę, no i w tym przypadku nie powoduje to żadnych tam u mnie podrażnień i tak dalej, a zatem jak najbardziej jestem na tak, jeżeli chodzi o antyperspirant Dove Men Care Clean Comfort.
No i standardowo jestem ciekaw też Waszych spostrzeżeń na temat tego produktu. Napiszcie mi w komentarzu, co Wy sądzicie na temat tego konkretnego antyperspirantu oraz z jakiego Wy antyperspirantu lubicie korzystać u siebie w domu. A tymczasem to by było wszystko. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam również do zostawienia polubienia pod filmem, jeżeli ten materiał okazał się dla Ciebie przydatny. A tymczasem do usłyszenia w kolejnych nagraniach.